Witam, witam. Dziś furka, która może i nie dorównuje Lancerowi Evo czy Imprezie S T I, ale no stoi od razu za nimi, czyli Mazda sześć M P S. Skrót ten oznacza Mazda Performance Series, więc można już oczekiwać, że szóstka oferuje coś więcej. Na rynku amerykańskim nazywano ją Mazda Speed sześć, a japońskim i chińskim Mazda Speed Atenza. Pod maską dwa trzy Turbo L trzy V D T, ale to nie jest to samo dwa trzy wolnosące L trzy, tylko nowa konstrukcja prowadzona wraz z M P S-em. Łączy tylko ten sam skok, jak i średnicę cylindrów. Silnik ten wyposażono w bezpośredni wtrysk z zapłonem iskrowym, nazywany D C, w celu równowagi sportowej jazdy z doskonałymi właściwościami ekologicznymi. Jak mówiłem, Mazda współpracowała z Fordem i ten silnik powstał po ogłoszeniu przez Forda gamy silników EcoBoost. Ale dwa zero i dwa trzy EcoBoost to nie jest to samo co dwa trzy Mazdy. Mają wspólny blok, ale turbo, głowice, wtrysk, jak i fazy rozrządu to już coś całkowicie innego. Produkcję zaczęto z opóźnieniem w listopadzie dwa tysiące piątego roku i trwała do końca dwa tysiące siódmego roku, ale rozpoczęcie było zaplanowane już w czerwcu. I szkoda, że się nie udało, bo by wyszło jeszcze parę sztuk więcej tego cuda. Cuda, bo silnik ten generował dwieście siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne, na Europę dwieście sześćdziesiąt, na Amerykę dwieście siedemdziesiąt cztery, a na ostatni rok zmniejszono na dwieście siedemdziesiąt i wszystkie wersje posiadały trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. Różnica mocy na Europę to jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kochane normy emisji spalin. Względem zwykłej wersji, poza silnikiem, wiadomo, różni się sprawami podstawowymi, jak zawias, hamulce czy większe koła. Co ciekawe, wychodziła tylko w trzech kolorach: czerwonym, czarnym i srebrnym. Przód jest całkowicie przebudowany i nie że tylko zderzak, ale jeszcze grill, maska, błotniki, progi, jak i nakładki na drzwi, ducktail ze światłem stopu, jak i mocno narysowany tylny zderzak z dwiema rurami wydechowymi. No jak już jestem przy tyle, to tak, M P S miał napęd na cztery kapcie, ale z systemem Mazda Active Torque Split, który działał w dobrze nam znany sposób. Tylny napęd jest dołączany w zależności od warunków jazdy i może się dzielić od zera na sto do pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na przód i tył.
Moc na tył przekazywana jest przez mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, czyli szperę. Była dostępna w dwóch wersjach wykończenia środka, materiałowym lub wyskórzanym z opcjonalną nawigacją D V D, którą lepiej zmienić na tablet i wyświetlać parametry silnika. W standardzie była automatyczna klima, jak i nagłośnienie Bose, ale w środku nie widzę różnic między zwykłą szóstką, poza nakładkami na pedały i gałką zmiany biegów. Pewne kwestie od razu na pierwszy rzut oka no mi się nie podobają. No widać bardzo bogate wnętrze, ale to auto ma dwieście sześćdziesiąt koni, robi w okolicy sześciu sekund do setki, a fotele yy, no by się przydały jakieś bardziej trzymające. Nawet u siebie w E cztery sześć mam kubełkowe, a kuni prawie dwa razy mniej. No ale w takiej trójce pierwszej generacji normalnie wstawiali kubły, więc tego nie rozumiem, bo trójka ma napęd tylko na przód, więc nie doświadczysz tam takich przeciążeń jak w szóstce. Idąc pod maskę, intercooler w takim umiejscowieniu ma sens, ale w S T I, gdzie jest zrobiony wlot w masce. Ale widać, że nauczyli się na tym, bo w drugiej generacji Mazdy trzy już takowy wlot zrobiono. Jako rozwiązanie widziałem, że są pakiety ze standardowym ustawieniem intercoolera, które na pewno jest wydajniejsze. Co śmieszne, największym plusem, jak i minusem okazuje się moment obrotowy Mazduni. Plusem, no bo jeździ to pięknie, ale fabrycznie nie jest przygotowana na takie obciążenia. Mocowanie silnika, a w szczególności dyferencjału, no nie dają rady i warto zainwestować w mocniejsze zamienniki, zanim mocowania w dyfrze ułamią się od przeciążeń. Rozrząd jest na łańcuchu, ale tutaj wieczny nie jest. To samo tyczy się zmiennych faz rozrządu. Ale nie patrząc na te rzeczy, Mazdunia jest cudowna. Niby o, Mazda, pfy, a tu proszę, na światłach nikt się nie będzie spodziewał, że taka Mazda na spokojnie go obleci. Mazdunia może dać dużo fanu z jazdy dzięki napędowi na tył i poczuć w środku luksus w porównaniu do takiej w Vectryce. Cenowo, no w Polsce znajdziemy cztery sztuki, więc nad tym się nawet nie wzorowałem, ale znalazłem Mazdunię, co ma wszystko. M P S, Turbo, R S A, S, G T I, jeszcze kolejne S, to pewnie S-Line. Człowieku, Polak wie, jak przyciągnąć ludzi do ogłoszenia. Jak już, to ją szukał w Niemczech i tam ceny zaczynają się od piętnastu do nawet sześćdziesięciu złotych oczywiście. No ale też ich jakoś za dużo nie ma, więc poszukiwania rozszerzyłbym na całą Europę lub wyczekiwał na dobrą sztukę.
Najlepiej to szukać w seryjnym stanie, bo chociaż masz pewność, że komuś nie zależało, nie robił mapy, żeby zwiększyć moc, jak i usunąć ograniczniki na pierwszych biegach, czyli w skrócie są mniej skatowane. Bynajmniej powinny takie być. Wiadomo, no brak serducho włożyć w taką Mazdę, ale podziękuję Ci za uratowanie przed zgruzowaniem. Mazda sześć M P S może i wymagający serca, ale sleeper idealny.